Trzeci etap naszej podróży, miasto Augustów. Właśnie dla takich widoków, dla takich atrakcji warto przyjechać tutaj od czasu do czasu. My przyjechaliśmy właśnie rok temu pierwszy raz do Augustowa i postanowiliśmy również w tym roku odwiedzić to miasto, ponieważ widoki, jakie tu zobaczyliśmy, nas totalnie zauroczyły. Także zapraszam na wycieczkę po Augustowie. Augustów, ścieżka kinezyterapii. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy rok temu była, ale dzisiaj jest i przetestujemy ją. Żmijka na słupach i pieńki. Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda żmijka. Żmijka to takie urządzenie. I teraz pytanie, jak to działa? Trochę nie na mój wzrost i trochę nie na moje siłę. Dobra, lecimy dalej.
To zostawiłeś.
Teraz poskaczemy trochę. I to wszystko. Tada! Dzisiaj kolejna atrakcja Augustowa. E, popłyniemy sobie w kierunku Rospudy, jezioro Rospuda, później rzeka Rospuda. Tam chyba dwa i pół kilometra się płynie. Także dzisiaj Rospuda, to co w zeszłym roku nie oglądnęliśmy, bo w zeszłym roku pływaliśmy po jeziorze Białym, a w tym roku jedziemy zobaczyć ten rezerwat, jedziemy popłynąć dokładnie tą rzeką, którą chcieli obwodnicę Augustowa poprowadzić, ale dzięki ekologom udało się obronić. Także zapraszam, dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda Rospuda od strony statku. I już za chwilę te dwa wielkie silniki zabiorą nas w niezapomnianą podróż.
Ja zjadłem.
Nie ma cało. A, ten jeden jest tylko.
I tak właśnie wygląda rejs po Rospudzie. Nic dodać, nic ująć. Daj jej z ręki.
A do wody czy tu?
Z ręki jej daj.
Nie, bo ona mnie dziubnie.
No daj jeszcze raz.
Nie. Ej. A gryzie.
Augustów to nie tylko jeziora, to nie tylko dreptaki, ale to także Podlasie. To przepiękna część Polski. I dzisiaj właśnie postanowiliśmy sobie zrobić tutaj objazd Podlasia od Augustowa na południe. Pojeździliśmy, pojeździliśmy i dojechaliśmy do miejscowości, do wioski Dolistowo Stare. Zobaczcie, chyba było tutaj, szczerze mówiąc, nie wiem co to jest, bo tu jest pan młody, tak mnie się wydaje, a tu jest chyba pani młoda. Tak, i tutaj mamy koło gospodyń wiejskich Macierzanka w Dolistowie Starym. Zabawa na tataraku. Tataraku. Nie na tartaku, tylko na tataraku. A dokładnie jesteśmy na podlaskim szlaku bocianim. Tu jest Białystok. O, tu jest Augustów. A my jesteśmy tutaj. Zrobiliśmy sobie dzisiaj taki objazd. O, tutaj pojedziemy przez Grajewo, Rajgród i Białobrzegi wrócimy. A na razie jesteśmy tutaj e, przez Biebrzański Park Narodowy. Teraz jedziemy do Osowca. Spróbujemy tutaj dowiedzieć się, czy coś można gdzieś tutaj zobaczyć. A jeżeli coś fajnego zobaczymy, to na pewno, na pewno Wam, Tobie drogi widzu, to pokażemy. Aha, jeszcze co można, co można tutaj zobaczyć i co można zwiedzić. Biebrzański Park Narodowa, Narodowy, Kościół, Osowiec Twierdza z fortami, Goniądz, Suchowola oraz pozostałe obiekty, schrony, schrony, sanktuarium, kościoły i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będziecie w Augustowie, będziecie chcieli pojeździć sobie rowerami, to pokażę Wam tutaj, gdzie można, gdzie można dojechać i co można zobaczyć. Tu jest Dolistowo Stare, zaraz nad rzeką Biebrzą. Aktualnie znajdujemy się w Biebrzańskim Parku Narodowym. Tu jest parking, jest mostek. Następnie tutaj mamy tablicę informacyjną. I w tle jest Biebrza oraz piękny, duży, piękny duży plac. Tam w tle jest taki domek dla rowerzystów, są toalety, jest boisko do gry w siatkówkę. Akurat dzisiaj przed chwilą było tutaj koszone, dlatego jeszcze zapach trawy oraz rzeka Biebrza, która sobie płynie spokojnym nurtem. Rzeka czysta jak Jak kryształ, wszystko widać, co się znajduje, nieskaży-, nieskażona niczym przyroda. A przyjechaliśmy, żeby tutaj zobaczyć właśnie te miejsca, gdzie mm, dokładnie nie pamiętam kiedy, a chyba dwa lata, dwa, trzy lata temu, gdzie były te słynne pożary. I tak właśnie to wygląda. Więc jeżeli przyjedziecie na Podlasie do Augustowa, to z Augustowa prowadzi mnóstwo ścieżek rowerowych. My akurat bez rowerów przyjechaliśmy, czyli jeździmy sobie samochodem, ale rowerami. Idealne miejsce dla rowerzystów. Tak wygląda jeden z, jedno z miejsc Biebrzańskiego Parku Narodowego, gdzie można odpocząć, zatrzymać się i napawać się urokami tutejszej podlaskiej przyrody. Kolejny punkt na trasie naszej wycieczki to Osowiec Twierdza. Niestety na zwiedzanie twierdzy nie załapaliśmy się, gdyż jesteśmy po godzinie trzynastej. Jeżeli, ważna informacja, gdybyście chcieli tutejszą twierdzę zwiedzić, to lipiec, sierpień od dziewiątej do trzynastej, najlepiej wcześniej zadzwonić, się umówić. Dwie godziny trwa zwiedzanie, a więcej na stronie internetowej Osowieckiego Towarzystwa Fortyfikacyjnego, ale to nic straconego. Idziemy teraz do centrum Osowca, żeby tam popatrzeć, co tam ciekawego można zobaczyć. A nawiązując do daty, jeszcze uściślając pożarów tutejszych torfowisk, to było to w kwietniu zeszłego roku, czyli kwiecień dwa dwadzieścia były te straszne pożary. Także nie dwa trzy lata temu, tylko rok temu. Idąc do wieży widokowej, doszliśmy do rzeki Biebrzy. Niestety chyba nie w tą stronę, ale przy okazji mogę Wam pokazać, jak wygląda oprócz komarów. O, w tle mamy łabądki, które sobie spokojnie siedzą, a tu mamy cichą, spokojną rzekę Biebrzę.
Tak wygląda Biebrza, tak wygląda Augustów, Ostróda oraz inne miasta Warmii, Mazur i Podlasia. Tak wygląda północno-wschodnia część Polski obiektywem mojego aparatu. Jeżeli zainteresowałem Cię swoimi wycieczkami, polajkuj ten filmik, zasubskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie informacja, że Ci się podobało. Natomiast jeżeli czegoś nie wymieniłem, o czymś nie powiedziałem, o jakichś ciekawych atrakcjach tutejszego regionu, napisz w komentarzu, tak żebym zarówno ja, jak i inni e, oglądający widzieli, gdzie jeszcze warto pojechać na Warmii, Mazurach oraz Podlasiu, co jeszcze warto zobaczyć, czym jeszcze warto się zainteresować. Pozdrawiam, zapraszam do zwiedzania Warmii, Mazur i Podlasia i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych filmach. Cześć!